Witam, w dzisiejszym odcinku zabiorę Was na MotoMikołaje dwa tysiące dwadzieścia pięć, które odbyły się w Krakowie siódmego grudnia. Pokażę, jak wielu motocyklistów przyjechało na zbiórkę pod dom wędkarza na ulicy Bulwarowej. Zobaczycie też wiele pięknie przystrojonych maszyn, aż w końcu zabiorę Was na paradę motocyklową ulicami naszego miasta. Trasa startowała w Nowej Hucie spod domu wędkarza, następnie przez plac centralny, później Aleję Pokoju, Rondo Grzegórzeckie, Rondo Mogilskie, następnie alejami, Most Dębnicki, później Rondo Matecznego, dalej Wielicką, aż dojechaliśmy do Uniwersyteckiego Szpitala Dziecięcego w Krakowie na Prokocimiu. Gdy już cała parada dojechała na miejsce, odbyło się tutaj wręczenie prezentów oraz zbiórka charytatywna. Zapraszam do oglądania. Jak widać po moim kanale, moja Yamaha Super Tenere trafiła już na zimowy serwis, więc na paradę przyozdobiłem mój drugi motocykl Yamaha V-Star sześćset pięćdziesiąt. Zobaczmy, jak zapali. Mimo długiego postoju odpalił bez żadnego problemu, więc czas jechać na paradę. Po drodze widziałem już wielu motomikołajów, więc pojechałem za nimi, by dotrzeć na miejsce. Motocykl zaparkowany, do parady zostało jeszcze trochę czasu, więc czas się rozejrzeć po okolicy.
Minęła godzina jedenasta, więc czas zacząć paradę ulicami Krakowa. Niech wyjadą wszyscy motomikołaje.
No i parada dojechała na miejsce, czyli pod Uniwersytecki Szpital Dziecięcy w Krakowie na Prokocimiu. W tym roku pogoda była wyjątkowo łaskawa, a nawet wyszło miejscami słońce. Do tego temperatura kilka stopni na plusie. Nic dziwnego, że Motomikołaje przybyli tak licznie. Motocykl został zaparkowany, więc teraz trzeba pooglądać z perspektywy pieszego. Przyjechałem dobre kilka minut temu, a parada nadal jedzie. Na oficjalnej stronie Motomikołaje Kraków wyczytałem, że było aż osiemset pięćdziesięciu motocyklistów, a przejazd od pierwszego do ostatniego motocykla trwał aż piętnaście minut. Możliwe, że była to rekordowa frekwencja tej imprezy, bo były to już dwudzieste Motomikołaje w Krakowie.
Po wszystkim impreza przenosiła się do Nowohuckiego Centrum Kultury. Jednak tutaj nie było parady i każdy jechał na własną rękę. Ja ze względu na ograniczony czas tego dnia nie mogłem tam pojechać, więc udałem się w drogę powrotną do domu. I to by było na tyle w tym odcinku. Chciałbym serdecznie podziękować organizatorom i służbom za przygotowanie tak wspaniałej parady oraz wszystkim motocyklistom uczestniczącym w paradzie. Wykazaliście się wielkim sercem, wspierając cele charytatywne i tworząc wspaniałą atmosferę tego wydarzenia. Jeszcze raz dziękuję wszystkim Motomikołajom. Widzimy się na kolejnych imprezach motocyklowych. Jeśli film Wam się spodobał, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, na którym znajdziecie też inne filmy o tematyce motocyklowej, warsztatowej, wycieczek w góry, a także ciekawe shorty. Dziękuję za obejrzenie tego filmu.